Jeśli mieszkasz w UK, jeździsz elektrycznym autem albo nosisz się z zamiarem no, przy zamianę na zwykłego auta na auto elektryczne, ale nie za bardzo wiesz, jakiego operatora prądu wybrać, żeby było tanie ładowanie, no to ten materiał na pewno Ci się przyda. Przyda Ci się z kilku powodów, na pewno z dwóch, z których ja przechodziłem. Wcześniej byłem u operatora Utilita, ale akurat Utilita w tamtym czasie nie obsługiwała aut elektrycznych w tych takich tańszych taryfach, więc przeniosłem się do E.ON. E.ON, no oni dawali taką, był taki slot pomiędzy 12 a 7 rano. To było 7 godzin taniego ładowania za 7 pensów za kilowata. Pasuje, jednym ludziom pasuje, mi akurat nie pasowało, bo ja potrzebowałem auto mieć naładowane z rana, ale czasami także w dzień, także tutaj był problem i szukałem innego rozwiązania. Wtedy spotkałem się z jednym taksówkarzem, gdzie sam jestem taksówkarzem. Porozmawiałem z jednym taksówkarzem, który był z OVO Energy i OVO Energy akurat w tamtym czasie no, było bardzo korzystne to, bo oni oferowali, w ofercie mieli coś takiego, że o ile było zaplanowane ładowanie, było tanie. I to było w takim sensie, że można było ładować praktycznie cały dzień. Trzeba było tylko zmienić w aplikacji i było dobrze. No więc postanowiłem przenieść się do OVO i w tym momencie E.ON zaskoczył mnie bardzo, gdyż powiedziałem im, że się do OVO, że się przenoszę, dostałem maila, a jak dostałem maila, to nagle się okazało, że po pół roku korzystania z ich usług nagle gdzieś tam coś się nie doliczyli i do rachunku mi doliczyli jakieś chyba ponad 200 funtów. Już teraz nie pamiętam dokładnie, ale było ponad 200 funtów. Gdzieś tam coś nie doliczyli, ale tak mi się wydaje, że po prostu to jest, bo zostawiasz ich i tyle. I płać. Przeszedłem do OVO, z OVO byłem zadowolony przez, nie wiem, dobre pół roku, więcej, z rok czasu jeździłem. Z rok czasu jeździłem z OVO. Taryfa OVO Anytime. No jak nazwa wskazuje, Anytime, ładowanie tanie, ale 4 listopada zmienili strukturę. Przecież też filmik podepnę do tego, jak to się wszystko odbywało. No i okazało się, że no po prostu ładowanie tanie w takim systemie, jak ja jeżdżę i jak ja potrzebuję tego ładowania, no oni po prostu już nie chcieli mi zapewnić. Więc szukałem nowego rozwiązania. Nowym rozwiązaniem jest Octopus. I Octopus właściwie Wszystko to, co można usłyszeć na temat tych reklam w telewizji, czy tam gdzieś tam na YouTubie, jak ktoś ogląda gdzieś tam gdzieś przerywniki Octopusa o customer service. No rzeczywiście tutaj jest, naprawdę trzeba im oddać to, że dbają o klienta. Dbają o klienta w taki sposób, że no, przejście z OVO do Octopus no trwało, dzisiaj mamy 11, 6 dni. 6 dni, gdzie w OVO takie przejście z E.ON do OVO trwało miesiąc. Miesiąc to trwało, gdyż i przez ten miesiąc zapłaciłem chyba, nie pamiętam, 600 albo 650 funtów rachunek za prąd. Także tutaj trzeba mieć na uwadze to, że jeśli ktoś naprawdę chce przejść i te wszystkie ich procedury były OVO, mówię teraz o OVO, było tak skomplikowane, że no koniec końców przyjechał jakiś inżynier, przyjechał wymienić licznik, bo oni stwierdzili, że nie można, no nie da rady nic ten, nie mogli pozbierać danych, no i dlatego to tak długo trwa. Czy to jest prawda, czy nie? Teraz już do tego nie dojdę, bo już było, minęło, zapłacone, nie chce mi się już wracać do tego. Ale gdy przechodziłem teraz z OVO do Octopusa, cały ten proces trwał 6 dni. Także nie wiem, czy jest tutaj dać kredyt zaufania dla innych operatorów, gdyż OVO, no oni to zrobili, no długo to trwało, a Octopus po prostu tak jak jest w tych reklamach, tak jak mówią, tak robią. Przeszedłem, dostałem maila od trzeciego, jesteś oficjalnie z nami. Od trzeciego aplikacja, zalogowałem się, wszystko, nic się nie działo, po prostu tylko, że dostałem maila z OVO, że bardzo jest im przykro, że ich zostawiam i tak dalej, i tak dalej. Octopus wysłał mi maila, że od godziny 12 trzeciego, od czwartego już oficjalnie będę z nimi. No i taryfa, jaka tam sobie wybrałem, 12, tam chyba 12 miesięcy stała, czyli przez 12 miesięcy nie mogłem tego zmienić. Cena się nie może zmienić. I dodatkowo do tego jeszcze dorzuciłem sobie ten taki drive pack do ładowania auta, to jest 30 funtów miesięcznie i ładujesz ile chcesz. Jak to będzie, zobaczymy. Po pierwszym rachunku będzie widać, jak to wszystko jest, ale co mu trzeba oddać Octopusowi, no to jest to, że jednak załatwiałem to bardzo szybko. To było jakoś w piątek, nic się nie działo, sobota, niedziela, mówię, dobra, nie będę dzwonił, zobaczymy, nic się nie dzieje, aplikacja jeszcze nie działała, auto nie można było naładować po tej taniej taryfie. Wczoraj Już aplikacja, normalnie już były zmiany w aplikacji, ale dalej nie było auto połączone i zadzwoniłem do nich i powiedziałem, bo możliwe, że ja coś robię źle i gościu z Customer Service po prostu mówi: dobra, nie ma problemu, ja to przejrzę, zobaczę, co tutaj się dzieje, daj mi 24 godziny, tutaj jest mój mail, w razie jakby jakichś problemów było, pisz konkretny do mnie, ja się tą sprawą zajmę. Nie minęło chyba 6 godzin albo 7, coś takiego od telefonu. W aplikacji już zmiany, tylko przyjechałem do domu, podałem im rodzaj auta, jaki jest rodzaj ładowarki, wszystko działa. Także tutaj jest właśnie taka przewaga nad E.ONem i OVO, że po prostu Octopus robi to dużo szybciej. No i ze względu na to, że jestem na chwilę obecną, to przejście od operatora do operatora, no trwa naprawdę krótko, wszystko jest załatwione, dlatego jeśli ktoś myśli nad tym, żeby zmienić operatora, no to w opisie dorzucę link polecający. Oboje dostajemy po 5 dyszek od Octopusa, jeśli przejdziesz. Jest na stronie wszystkie informacje są bardzo przejrzyste, także nie wydaje mi się, żeby był jakiś problem, żeby ktoś nie mógł czegoś zrozumieć. A jeśli nawet się zdarzy, że ktoś czegoś nie zrozumie, no to po prostu trzeba zadzwonić na numer i jestem pewien, że wszystko wytłumaczą.